Pan Adam Krzyśków jest prezesem Wojewódzkiego Funduszu w Olsztynie.
Jeszcze może w Olsztynie. Dzień dobry Państwu. A propos natury jeszcze, Szanowni Państwo, na potwierdzenie tych słów, których użył pan poseł Żelichowski, natura budzi również w samorządach duży opór. I to właśnie dlatego, że natura jest postrzegana jako czynnik hamujący rozwój gospodarczy danej miejscowości, danego powiatu i do, jako dopust Boży jest traktowana. Ale dlatego, że nie, nie, nie ma upowszechnionej wiedzy na ten temat, w jaki sposób ta natura będzie wprowadzana, jak ona jest wprowadzana, bo dużo jest takich decyzji, yy, że zawiesza się postępowanie z jakąś inwestycją, bo prawdopodobnie będzie na tym terenie Natura dwa tysiące. Także pierwsze to ustalenia, yy, ustalenie granic tej natury, tutaj shadow list, czyli też te obszary zgłoszone przez organizacje ekologiczne, a drugie, żebyśmy się nauczyli, żebyśmy się nauczyli, jeżeli mamy jakieś ograniczenia narzucane przez Unię, to jaka gratyfikacja z tego tytułu? Tego się musimy nauczyć i dlatego jest tak potrzebny ten dialog, dlatego jest tak potrzebna ta rozmowa z Unią, a nie narzucanie swojej woli, że no właśnie, tylko to jest jedyne rozwiązanie. W przypadku Rospudy po prostu brak było dyskusji i brak było przekonujących argumentów, że wszystkie alternatywy zostały przez stronę polską przeanalizowane i wybrano wariant optymalny. Tylko dlatego. Czyli w metodzie sprawa.
Proszę bardzo, jakie jeszcze są?
Skoro już nie ma pytań, to oczywiście zapraszamy do drzewek, do, do tej akcji.
Do drzewek. Zachęcamy Państwa,
Mimo że Państwo nie kandydują, to bardzo prosimy.
ale jeżeli ktoś, ktoś nawet nie ma działki, gdzie może posadzić, to zachęcamy do wzięcia wrzosu.
Myślę, że balkon.
Tu gdzieś są. Wrzos to jest taki symbol trwałości w lesie. My rozdajemy wrzosy jako P S L, bo P S L ma sto dziesięć lat, czy jest to najbardziej trwała w Polsce partia, a wrzos nawet po pożarze, po dwóch latach odbija i w dalszym ciągu kwitnie. To jest najbardziej trwała roślina w lesie, w związku z tym tak.
Czyli mamy tutaj przy planszy, gdzie zielony kolor
Nie wiem, gdzie są, zaraz poszukamy. Tak.
Nie, niech to będą, niech to będą drzewka zgody narodowej, tak nam potrzebnej.
na planszy jest nominujący.
Pod warunkiem, że każdy z nas takie drzewko zasadzi.
Wybierzmy, wybierzmy zielone.
Dziękujemy ślicznie.
Dziękujemy bardzo.